Dzień dobry, witam serdecznie, pozdrawiam Was bardzo mocno. Witam wszystkich tych, którzy są stałymi obserwatorami, komentatorami na moim kanale. Witam wszystkich tych, którzy dopiero co tutaj się znaleźli. Pozdrawiam Was wszystkich. Jeżeli uważacie, że mój trud, wysiłek jest w jakiś sposób sensowny, Wam potrzebny, to można oczywiście po, <laughs> postawić mi wirtualną kawę, a można to zrobić na stronie, do której link znajdziecie w opisie do tego materiału. No dobra, ale zacznijmy od tego, co jest dzisiaj dla nas najważniejsze. Będziemy sobie rozmawiali na temat tego, w jaki sposób Marek Edelman został lekarzem oraz jak należy metaforycznie odczytywać tytuł utworu, czyli Zdążyć przed Panem Bogiem. Zacznę może tak nietypowo. Parę ładnych lat temu przeczytałem powieść klasyka amerykańskiej literatury fantastyczno-naukowej, czyli Dana Simmonsa. Powieść ta ma tytuł Fazy grawitacji. I nie uważam, żeby ta powieść była jakaś taka super, naprawdę wybitna i w ogóle, chociaż teraz chyba cieplej o niej myślę. Natomiast powieść ta pokazuje pewną bardzo specyficzną sytuację. Otóż główny bohater tej powieści jest astronautą. Astronautą, który w młodości wylądował wraz z kilkoma innymi astronautami na powierzchni Księżyca. Ale, proszę Państwa, po powrocie z tej misji księżycowej już nigdy w życiu nie osiągnął czegoś równie wielkiego, spektakularnego. I cała powieść jest próbą chyba odpowiedzi na pytanie, co ma zrobić w swoim życiu ktoś, kto w młodości albo we wczesnej dojrzałości osiągnął coś, co będzie yy, mogło zapisać się w historii ludzkości. Co może zrobić więcej? Przecież już niczego więcej zrobić nie można. Nie można wylądować dalej niż na Księżycu. No chyba że na Marsie, ale chyba do tego droga jeszcze będzie nieco, e, nieco odległa. I w bardzo podobnej sytuacji znalazł się Marek Edelman. Pomyślałem, że, że nie ma chyba większego problemu, żeby w ten sam sposób rozpracować przypadek Marka Edelmana, tak? Popatrzeć na niego jako na osobę, która w młodości zrobiła już absolutnie wszystko, co można było zrobić, no chyba nawet w kilku życiorysach, nie tylko w jednym, swoim własnym. Hanna Krall pyta Marka Edelmana, dlaczego zostałeś lekarzem? Mówi tak. Było tak, że skończyła się wojna. Wojna dla wszystkich wygrana, ale dla mnie to była przegrana wojna i wciąż mi się zdawało, że jeszcze coś muszę zrobić, gdzieś iść, że ktoś na mnie czeka i trzeba go ratować. Gnało mnie z miasta do miasta, z kraju do kraju, ale jak przyjeżdżałem, okazywało się, że nikt nie czeka i nie ma już komu pomóc i nie ma nic do zrobienia. No, no bo co można zrobić więcej niż Przeżyć getto warszawskie, potem co można zrobić więcej niż przeżyć powstanie w getcie warszawskim i przeżyć jeszcze powstanie warszawskie jako powstaniec, no w tym drugim wielkim powstaniu, które wybuchło w Warszawie. No w sumie ma się już cały, cały żywot ma się już niemalże przeżyty. Tak? No i Marek Edelman chciałby, być może podświadomie to rozumiał, że musi zaangażować się w coś, co dawałoby mu podobne poczucie sensu, co yy, podobne poczucie sensu do tego, co, co robił w czasie drugiej wojny światowej, ale nie mógł tego znaleźć. Jedźmy dalej. Wróciłem. Położyłem się na łóżku i tak zostałem. Spałem, przesypiałem dnie i tygodnie. Od czasu do czasu budzili mnie i mówili, że przecież muszę coś z sobą zrobić. Przyszła im na myśl ekonomia. Już nie pamiętam dlaczego. Wreszcie Ala, jego żona, zapisała mnie na medycynę, więc poszedłem uczyć się medycyny. No i tutaj jest ta naprawdę nieprawdopodobna historia. Dlaczego? No bo mówiliśmy sobie w poprzednim gdzieś tam materiale, że Marek Edelman uwielbia deheroizować i on również deheroizuje samego siebie. Przecież ten wybitny lekarz, kardiolog, no wirtuoz sali operacyjnych, mógłby powiedzieć o swoim powołaniu lekarskim w bardzo patetyczny, taki wzniosły sposób i być może mógłby snuć taką opowieść, że od dziecka chciałem być lekarzem i jako już mały chłopiec kroiłem zabawki po to, żeby przeprowadzić operację, operację wycięcia e, pęcherzyka żółciowego jakiemuś misiowi, albo na przykład operację amputację, operację amputacji nogi jakiejś lalce. Ale nie, Marek Edelman mówi, że w sumie przypadkiem znalazł się na medycynie, myślał o ekonomii, no gdzie medycyna, gdzie ekonomia. No więc tutaj też jest taka deheroizacja swojej własnej kariery zawodowej. No i chyba to świadczy troszeczkę, tak, hmm, tak Marek Edelman wychodzi na takiego przewrotnego człowieka, który nawet z samego siebie, z samego siebie jest w stanie kpić i też z takiej, jest w stanie kpić z takiego górnolotnego myśleniu, myśle, z górnolotnego myślenia o wielkiej misji, o powołaniu, jakim, jakim może być praca lekarza. I teraz i kawałeczek dalej. Ala zapisała mnie na medycynę. Zacząłem tam chodzić, ale mnie to nic a nic nie interesowałem. Nie interesowało. Kiedy wracaliśmy do domu, znowu kładłem się na łóżku. Wszyscy się pilnie uczyli, a ponieważ ja leżałem twarzą do ściany, zaczęli mi rysować na tej ścianie różne rzeczy, żebym chociaż coś zapamiętał. To żołądek mi narysowali, to serce. Bardzo starannie zresztą. No, w sumie bardzo dobrych przyjaciół, kolegów, znajomych miał Marek Edelman, skoro chodził na tę medycynę, nic go to nie interesowało, ale jego znajomi poczuwali się do tego, żeby jednak coś temu Edelmanowi chociaż na siłę zostawić w pamięci.
Gdybyście poszli do lekarza, a lekarz by wam powiedział, że on w sumie przez przypadek został lekarzem i nic go to nie interesowało w czasie studiów, przynajmniej na początku, no to moglibyśmy się podrapać po głowie i sobie pomyśleć, o kurczę, czy ja naprawdę dobrze trafiłem, czy ten człowiek ma mnie operować. No ale tak, ma mnie operować. Trwało to ze dwa lata. Przez ten, trwało to ze, ze dwa lata. No. I kawałek dalej. Przestali ci w końcu rysować serca na ścianie? Tak. Któregoś dnia wpadłem na wykład, pewnie żeby tylko indeks podpisać, i usłyszałem, że profesor mówi: kiedy lekarz wie, jak wygląda oko chorego, jak wygląda skóra, jak język, to powinien wiedzieć, co temu choremu jest. Spodobało mi się to. Pomyślałem, że choroba człowieka jest rozsypaną łamigłówką i jak się ją dobrze złoży, to się wie, co jest w człowieku, w środku. No więc w pewnym momencie coś przeskoczyło w głowie Marka Edelmana i zaczął traktować studia medyczne o wiele bardziej poważnie. Ale musiało do niego dotrzeć, że leczenie ludzi, ratowanie ludziom życia może być takim samym wyzwaniem jak działanie w konspiracji w czasach drugiej wojny światowej, jak walka na ulicach getta, bądź też okupowanej Warszawy. Tak? Gdyby Marek Edelman nie mógł sobie na jakieś wyzwanie pozwolić w pracy, którą by wykonywał zawodowo, to najprawdopodobniej nie czułby się w tej pracy spełniony, a już na pewno szczęśliwy. No i kawałeczek dalej. Od tej pory zająłem się medycyną, a dalej już może być to, od czego chciałeś zacząć, a co zrozumiałem znacznie później, że jako lekarz mogę nadal odpowiadać za życie ludzkie. No właśnie, to jest ten chyba najważniejszy i najpoważniejszy, największy ciężar, zadanie, sprawdzian, test, który musi zaliczyć Marek Edelman. Tak? Już nigdy nie będzie chciał Marek Edelman robić czegoś, co by było mniej poważne niż ratowanie ludziom życia, bądź też wskazywanie e, takich warunków, takich wartości, e, które by miały, które by mogły coś na, dodać do, do jakości życia, które człowiek wiedzie. E, dlaczego? Dlatego właśnie musisz odpowiadać, dlaczego właściwie musisz odpowiadać za życie ludzkie, odpowiada Hanna Krall, pyta Hanna Krall. Pewnie dlatego, że wszystko inne wydaje mi się mniej ważne. Może chodzi o to, że miałeś wtedy dwadzieścia lat. Jak się przeżywa najważniejsze chwile w wieku dwudziestu lat, to później trudno, zna- to potem później dość trudno o równie sensowne zajęcie. No to jest właśnie to samo, co spotkało tego astronauta, o którym wam opowiadałem na samym początku. Marek Edelman mówi, w klinice, w której potem pracowałem, była wielka palma. Stawałem czasem pod nią i widziałem sale, na których leżeli moi pacjenci. To były dawne czasy, kiedy nie mieliśmy dzisiejszych lekarstw, ani zabiegów, ani aparatów i większość ludzi w owych salach skazana była na śmierć. Moje zadanie polegało na tym, żeby, żeby możliwie najwięcej spośród nich ocalić.
I uprzytomniłem sobie kiedyś pod palmą, że właściwie to jest to samo zadanie, co tam, na Umschlagplatzu. Wtedy też stałem przy bramie i wyciągałem jednostki z tłumu skazanych. I tak stoisz przy tej bramie przez całe życie. Właściwie tak. A kiedy nic już nie mogę zrobić, pozostaje mi jedno – zapewnić im komfortową śmierć, żeby nie wiedzieli, nie cierpieli, nie bali się, żeby się nie poniżali. No więc mamy tutaj do czynienia z fantastyczną analogią. Marek Edelman w czasie drugiej wojny światowej stał przy bramie na Umschlagplatzu i przeszło koło niego mniej więcej czterysta tysięcy osób. A on miał możliwość wyciągnięcia z tego tłumu nieszczęśliwców kilku Żydów, którzy mogliby się okazać pożyteczni dla sprawy żydowskiej w getcie. Ale kilka osób mógł tylko wyciągnąć. Reszta, pomimo tego, że być może kogoś znał, kogoś lubił, kogoś bardzo szanował, musiała pójść na śmierć. Tylko kilka osób z tego tłumu dziennie można było uratować. I <clears throat> podobnie w, w szpitalu. W czasach, gdy Marek Edelman zaczynał swoją karierę kardiologa, mógł ratować tylko jednostki, tylko nielicznych chorych, ponieważ operacje kardiologiczne były bardzo, bardzo trudne, były obciążone ryzykiem śmierci, ale zawsze trzeba było walczyć o uratowanie jednego czy drugiego pacjenta, bo gdy się nie robiło niczego, no to na pewno ten człowiek mógł umrzeć. I z tego całego tłumu chorych na serce Marek Edelman tak samo mógł uratować dwóch, trzech, czterech, ponieważ pozostałe przypadki były zbyt trudne. A teraz, <clears throat> teraz znaczenie tytułu. No to tak. Eee, Hanna Krall mówi tak. Mówiono mi, że kiedy leczysz przypadki banalne i niegroźne, robisz to niejako z obowiązku. Ożywiasz się prawdziwie, kiedy zaczyna się gra, kiedy zaczyna się wyścig ze śmiercią. No na tym polega przecież moja rola. Pan Bóg już chce zgasić świeczkę, a ja muszę szybko osłonić płomień, wykorzystując jego chwilową nieuwagę. Niech się pali choć trochę dłużej, niż on by sobie życzył. To jest ważne. On nie jest za bardzo sprawiedliwy. To jest również przyjemne, bo jeżeli się coś uda, to bądź co bądź jego wywiodło się w pole. Wyścig z Panem Bogiem? Cóż to za pycha, mówi, panna, yy, mówi Hanna Krall. Wiesz, kiedy człowiek odprowadza innych ludzi do wagonów, to może mieć z nim później parę spraw do załatwienia. A wszyscy przychodzili koło mnie. Postałem przy bramie od pierwszego do ostatniego dnia. Wszyscy. czterysta tysięcy ludzi przeszło koło mnie. No i teraz yy, chyba będziemy rozumieć, na czym polega to zdążyć przed Panem Bogiem. Marek Edelman i Bóg to są, yy, to nie są wrogowie. Yy, ten fragment zdaje się mówić takie coś. To są raczej konkurenci, rywale, ścigają się ze sobą. Kto z nich pierwszy dobiegnie do pacjenta i kto z nich pierwszy zadziała w taki sposób, żeby tego pacjenta przeciągnąć, przeciągnąć na swoją stronę. Czy Bóg, który będzie chciał zgasić świeczkę, zdmuchnąć ją, czy Marek Edelman, który postawi dłonią, przy pomocy dłoni taką zasłonę, blokadę i ten podmuch śmierci, który wydobywa się z Bożych ust, na tej, na tej dłoni się zatrzyma. I Marek Edelman tutaj przypomina nam z jednej strony takiego Prometeusza, który walczy o człowieka z siłami od siebie większymi. Z innej strony nam będzie przypominał być może bohatera Dżumy, Alberta Camus, czyli doktora Bernarda Rieux. Mamy tutaj do czynienia również z taką bardzo, no niemalże heretycką kwestią, ponieważ Marek Edelman mówi tak, on nie jest za bardzo sprawiedliwy. No, bycie sprawiedliwym to jest jeden, to jest jeden z atrybutów Boga, tak? Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobro wynagradza, za zło karze, tak nam przecież powtarzają i Kościół, księża i różne związki wyznaniowe. No, a Marek Edelman mówi, no nie, on nie jest za bardzo sprawiedliwy. No dlaczego nie jest za bardzo sprawiedliwy? Dlaczego Marek Edelman ma prawo tak powiedzieć? Albo dlaczego może tak powiedzieć? No, Marek Edelman jest Żydem. Żydzi od zawsze uważali siebie za naród wybrany, no ale tutaj możemy się podrapać po głowie. Wybrany, ale do czego? Do tego, żeby w czasach Holokaustu, w czasach zagłady cały naród został zaprowadzony do komór gazowych, a potem spalony w krematoriach? No to chyba jest coś nie tak. Więc Marek Edelman wydaje się, że będzie miał swoje osobiste porachunki z Panem Bogiem, chociaż, no, jeżeli tak Marek Edelman mówi, to znaczy, że uznaje jego istnienie. A ja sobie parę tygodni temu znalazłem książkę pod tytułem Marek Edelman, dwukropek Bóg śpi, ostatnie rozmowy. I Marek Edelman tak odnosi się do kwestii samego Boga. W getcie był chłopak, a nie, tak, w getcie był chłopak, który położył dłoń na brzuchu swej narzeczonej, kiedy zobaczył, że Łotysz mierzy z karabinu w jej brzuch, a była w ósmym miesiącu ciąży. Odstrzeliło mu dłoń, dziecko nie przeżyło, jego potem i tak zabili, ale ona przeżyła. Wszystko jedno zresztą, to nie ma znaczenia. Co Pan Bóg miał do dziewiętnastoletnich dziewczyn? Dlaczego miała być zabita? Jeżeli Pan Bóg sądzi wszystkich, to widocznie wtedy się odwrócił, poszedł spać. Widocznie to wcale nie Bóg rządzi światem, rządzi natura, a ona wyniosła człowieka na najsilniejsze zwierzę w dwudziestym wieku. To nie ma nic wspólnego z Panem Bogiem. Podli ludzie zasłaniają się wszystkim, Panem Bogiem też kręcą. Przecież Pan Bóg nie decyduje o działalności ludzi, tylko ich podły charakter. I kawałeczek dalej. Pan Bóg, wiara, szmara, para, religia? Nieprawda.
Czyli taką dosyć łagodną wersję podejścia do Boga jednak widzimy w Zdążyć przed Panem Bogiem, a taką dosyć radykalną widzimy w ostatnich, na ostatnim etapie życia Marka Edelmana. Jeżeli Bóg jest, to śpi, a jeżeli Boga nie ma, to Bogiem jest natura i tak naprawdę Marek Edelman nie ściga się z Bogiem o życie pacjenta, tylko ściga się z chorobą, ściga się z naturą, która przecież przeznaczyła człowiekowi taki, a nie inny los. No nic, trzymajcie się, to dosyć, to dosyć ponura konstatacja, którą zamykam ten odcinek, ale mam nadzieję, że pozwoli Wam ten odcinek nieco lepiej poogarniać sobie wiedzę z tego właśnie dosyć istotnego tekstu. Trzymajcie się, pozdrawiam.